Policzyłam, że powinniście mieć 138 rzędów. Tutaj w tej liczbie jest już uwzględniona ta powiększona liczba rzędów, których ja nie mam w swoim szalu, ale następnym razem na pewno taką ilość bym zrobiła. Całkowita wielkość tego szala podejrzewam, że będzie miała długość około 2 metry. Może być to 2 z czymś. Trudno powiedzieć, bo każdy z nas ma indywidualny sposób przerabiania. Ja przerabiam luźno, więc mój szal może mieć troszkę większą długość. Osoby, które przerabiają ciasno, szczególnie osoby początkujące, mogą spotkać się z sytuacją, że będą miały krótszy ten szal, ale tym się nie przejmujcie. Najważniejsza jest ta liczba. A następnym razem myślę, że warto popracować nad tym luźniejszym przerabianiem. A więc 138 rzędów. Tutaj już jest uwzględniony oczywiście wzór, który zaproponowałam. Ostatni w tym szalu na tych skrajach przed frędzlami powinien być pasek kremowy, ten jasny pasek lub u Was z innym kolorem pasek. Teraz pokażę Wam, jak zrobić te tkanie w dziurkach. Oczywiście jest to bardzo prosta sprawa, ale może zanim Wam to pokażę, to jeszcze powiem, że warto ten szal na brzegach tutaj przerobić półsłupkami nawijanymi. Dlaczego warto? Dlatego, że wtedy one będą miały takie zwarte brzegi. Będzie to bardziej stabilne, te brzegi będą, także tutaj warto te półsłupki nawijane. I jak się za to zabrać? Ja zrobiłam tak, że te brzegi wykonałam już po zrobieniu tkania, czyli tych pionowych, długich pasów, dlatego że po prostu było to wynikiem tego, jaki kolor zostanie mi, który kolor zostanie mi najwięcej, którego koloru zostanie mi najwięcej. I po prostu postanowiłam, że zrobię tym jasnym brązem, tym takim miedzianym brązem, ale wynikało to tylko z tego.
Jeżeli chcecie zrobić tak jak ja, to oczywiście po skończeniu szala, przykładowo to jest Wasza odpowiednia długość szala, ja tak jak Wam mówiłam, zrobię tylko taką małą próbkę i nie chcecie robić tych wykończeniowych brzegów kolorem szarym, tak jak u mnie, bo ten ostatni rząd tutaj zaraz przy frędzlach i pierwszy rząd to jest kolor szary. Jeżeli Wy nie chcecie tych brzegów robić kolorem szarym, to odcinacie i chowacie niteczkę. Jeżeli chcecie zrobić kolorem szarym, to po prostu teraz robimy brzegi jeszcze przed zrobieniem tego tkania. Jak zrobić te brzegi? Z tej strony będzie tutaj sprawa prosta, ponieważ kontynuujemy robótkę już w tą stronę, czyli teraz będziemy przerabiać 2 metry, dosyć długi rząd i ja teraz przybliżę, żeby Wam tutaj pokazać, jak to zrobić. Jest to bardzo proste. Natomiast z drugiej strony już trzeba będzie dodać niteczkę nową, pętelkę i przerabiać tym sposobem, który ja tutaj Wam pokażę. Najpierw wykonujemy, oczywiście mówię o brzegach, jedno oczko łańcuszka w tym miejscu, nawinięcie, bo będziemy przerabiać półsłupkami nawijanymi. Następnie w miejscu, w którym jest to oczko, od którego wychodziliśmy, wbijamy się jeszcze tak jakby w słupek i tu wykonuję pierwszy półsłupek nawijany, czyli wyciągam niteczkę, mam 3 pętelki na szydełku i wszystkie 3 przerabiam. I to jest tylko na początku. Tak samo zrobimy tutaj w tym miejscu. Dodajemy nitkę tutaj w miejscu, gdzie są te końcówki po drugiej stronie. Oczywiście to będzie u Was większych rozmiarów. Tak samo robicie oczko łańcuszka i półsłupek w tym miejscu, a następnie już dalsza część szala będzie niesamowicie prosta, bo w każdej dziurce wykonujemy po 2 półsłupki nawijane. Czyli wbijam się w pierwszą dziurkę, pierwszy półsłupek nawijany, jeszcze jeden w tej samej dziurce i kolejna dziurka. Pierwszy półsłupek i drugi. I tak do końca naszego szala. Warto tutaj już w tym rzędzie pochować końcówki, które nam powstały z łączenia. Jest to troszkę taka syzyfowa praca, bo te końcówki i tak, i tak z czasem wyjdą. I teraz moje polecenie. Jeżeli robicie komuś w prezencie, albo jeżeli robicie na sprzedaż, na zamówienie, warto te końcówki, które tutaj u mnie tak brzydko wychodzą, O, na przykład, które pochowałam w tym rzędzie brzegowym, one, zobaczcie, te końcówki niestety wychodzą. Wtedy warto je jeszcze przyłapać, przyszyć po prostu zwykłą igłą, nitką w podobnym kolorze jak ten kolor bazowy półsłupków i przyciąć jak najkrócej, ale musi być to przyszyte igłą i wtedy naprawdę nie będzie już więcej problemu z wychodzącymi nitkami. Jest to strasznie syzyfowa praca, zajmie to naprawdę dużo czasu, chyba więcej niż zrobienie tych brzegowych półsłupków, ale jest to jedyne rozwiązanie, żeby nitki nie wychodziły. Przyłapanie igłą i nitką. Nie musi to być jakiś skomplikowany wzór, po prostu po kilka razy na okrętkę trzeba przyłapać w odpowiednim kolorze, przyciąć jak najkrócej i wtedy one nie będą już się tutaj poruszać. I to jest jedyna metoda właśnie, jeżeli robicie na zamówienie. Natomiast ja robię to dla siebie i zrobiłam troszkę taką, <laughs> trochę taką, jakby to nazwać, manianę, ale dla siebie to ja już nie będę tutaj przyszywać, bo chyba bym oszalała. I teraz tak, jeżeli dojdziecie już do samego końca, do końca waszego szala i macie ostatnią dziurkę, przerabiamy w dziurce dwa półsłupki. Natomiast jeszcze trzeba wbić się w oczko i to jest dokładnie raz, dwa, trzecie oczko liczone od podstawy. Dokładnie wbijamy się w oczko, żeby tak wyraźnie zaznaczyć koniec szala i tu przerabiamy jeszcze jeden półsłupek i wtedy będzie ładnie szal się nam prezentował, te brzegi będą miały kąt prosty. Po zrobieniu zakończamy jednym oczkiem łańcuszka i odcinamy, aby wyprodukować kolejną pętelkę do schowania i zszywania. To jest niestety minus tej robótki, także tych trochę będzie. To samo przerabiamy po drugiej stronie do samego końca. Teraz, jeżeli chodzi o tkanie, każda z tych dziurek jest przerobiona, może ja troszkę powiększę, żeby była większa perspektywa tłumaczenia. Każda z tych dziurek jest przetkana za pomocą igły dziewiarskiej i włóczek, które używałam do pracy nad tym szalem, w bardzo prosty sposób. Także tutaj potrzebujecie tej igły, ale zanim będzie potrzebna igła, potrzebne będą nożyczki, Centymetr, nożyczki, centymetr i oczywiście wasze włóczki. Dlaczego? Dlatego, że teraz musimy poucinać bardzo dużo włóczki, poskręcać je, każdy kolor w takie małe kłębuszki. Ja przynajmniej tak zrobiłam. Zresztą wrzucę Wam jakieś zdjęcie, jak ta kubka solidnie wyglądała. Długość tych włóczek, tych pasków musi być adekwatna do długości szala i dodane muszą być jeszcze długości frędzli. Także długość waszego szala, jaka wam wyszła długość, plus długość u mnie to 20 cm, ale powiem wam szczerze, ja robiłam troszkę dłuższe paski, bo wolę mieć troszkę naddatku, niż żeby mi zabrakło materiału. Także ja dodawałam do długości szala z jednej strony 30 cm i z drugiej strony 30 cm. Także moje paski mają naprawdę sporo, bo około 2,5 metra tutaj mieści się w tym małym kłębuszku. Dodatkowo musicie wiedzieć, że każdy ten pionowy pasek tkania składa się z dwóch osobnych pasków włóczki. To są po prostu muszą być dwa paski włóczki, żeby ładnie się to prezentowało. Ja spróbowałam tylko z jedną nitką włóczki, ale wyglądało to bardzo mizernie. Wiem, że moje koleżanki robiły też aż 3 nitki włóczki. Wtedy po prostu szal jest bardziej mięsisty, bardziej taki zwarty, mięsisty, ale wydaje mi się, że dwie nitki włóczki jak najbardziej będą wystarczające. Także tutaj zapamiętajcie, że na każdy pionowy pas tkania dwie nitki i naprawdę musicie tyle nitek pociąć, tyle metrów musi być odmierzone. Na jedną dziurkę dwa kłębuszki włóczki w odpowiednim kolorze. I teraz jakim kolorze? Zobaczcie. Wypisałam Wam tutaj, bo to też ma bardzo ważne znaczenie, jeżeli chodzi o ten wzór. Wypisałam Wam tutaj już również, jak układają się, jak układa się to tkanie.
I to jest, oznaczyłam to kolor ash szary, kremowy, jasny brąz, ciemny brąz, jasny brąz, kremowy i szary. Liczby oznaczają ilość dziurek, które trzeba przerobić tym kolorem. Czyli tak, jak widzicie, tutaj przerobiłam szarym kolorem 3 dziurki. Czyli tak naprawdę to by tak to wyglądało. Raz, dwa, trzy dziurki przerabiamy wzdłuż kolorem szarym. Następnie warto sobie na przykład zrobić zdjęcie, screen tego, co Wam teraz tu pokazuję. Następnie 6 dziurek po kolei kolorem kremowym, 6 jasnym brązem, 6 ciemnym brązem, w samym środku 6 jasny brąz, 6 kremowy i 3 dziurki kolorem szarym i wtedy Wam idealnie wyjdzie ten wzór, który ja sobie tutaj tak specjalnie obliczyłam. Myślę, że jest to dla Was bardzo duże ułatwienie, bo inaczej samemu trzeba było po prostu kombinować, a na pewno jest to duża oszczędność czasu, jeśli macie to wszystko wypisane. I teraz tak, przypuśćmy, że już zrobiliście oczka brzegowe, pocięliście tysiące tych kłębuszków, warto sobie policzyć. Ja liczyłam, ile muszę tych nitek pociąć. Tutaj musiałam 2, 4, 6 pociąć nitek szarych, 2, 4, 6, 12 pasków koloru szarego trzeba było pociąć po około 2,5 metra każdy. Tutaj 6 dziurek, czyli 12 kolorów, 12 pasków kremowego, 12 pasków z drugiej strony, 24 paski kremowego, 24 paski jasnobrązowego i tylko 12 pasków tego ciemnego brązu. Teraz, jeżeli już macie to wszystko pocięte, pochowane, żeby się to nie splątało, zabieramy się za instrukcję tkania. Pokażę Wam już troszkę w zbliżeniu. Proszę przygotować sobie najpierw dwa kłębuszki koloru szarego, jeśli robicie tak jak ja, i pokażę Wam, jak się właśnie to robi. Biorę od razu dwie niteczki. Nie proponuję Wam robić tego tkania bez ucinania kłębuszków. Ja z początku zrobiłam tak, że nie ucinałam kłębuszków, tylko robiłam tak, jakby szło mi po prostu nitka z motka. Myślałam, że będzie to troszkę zaoszczędzony czas, bo ucinanie tych kłębuszków to jest naprawdę dużo pracy, ale wtedy wystąpił inny problem.
Musiałam przeciągać przez cały szal, przez całą długość szala nitkę, która szła do motka i wtedy mój szal się troszkę zdeformował i miałam później problem z odpowiednim wyregulowaniem naprężenia w tych dziurkach. Niektóre kolory były bardzo ciasno, niektóre były za luźno i były takie sflaczałe, także narobiłam sobie troszkę więcej problemu i później doszłam do wniosku, że naprawdę lepiej niech te kłębuszki mają już odpowiednią długość, bo wtedy trudno jest rozprężyć je, tak jakby. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Bierzemy dwie nitki koloru szarego, nadziewamy na naszą dwie naraz igłę z dużym oczkiem. Tutaj pamiętajcie, żeby pilnować przy igle. I bardzo ważny jest sposób rozpoczęcia każdej dziurki. Raz rozpoczynamy pierwszą dziurkę, przerabiając od spodu, następną dziurkę od góry. My zaczniemy od spodu i przerabiamy na zasadzie tak jakby fastrygi, jedna dziurka i idę do drugiej. Od spodu wychodzę w następnej i po kolei do samego końca, co kilka, powiedzmy co około 6 dziurek, przeciągajcie już waszą robótkę po to, żeby właśnie było odpowiednie naprężenie. W związku z tym tutaj musicie przejść niejako, zobaczcie, ja Wam tutaj pokażę, przejść niejako tak do końca Waszych kłębuszków. No dobrze, przejdę razem to z Wami. Co chwilę musicie, tak co 5 około dziurek. O, i tutaj zostawiacie takie dobre 30 cm na zrobienie frędzla czy warkocza, tak jak u mnie. Ja Wam już powiem. No, 28 cm mam. Myślę, że to wystarczy. Tutaj jest uwzględniona długość frędzla, te supełki, które robimy zaraz u góry frędzla i na dole. Także to jest tak uwzględnione. Wy przerabiacie oczywiście do samego końca, raz do góry, raz na dół, raz do góry, raz na dół. To się robi dosyć przyjemnie, chociaż trzeba pilnować tego naprężenia.
Następnie, jeżeli już zrobicie jedną dziurkę, tak jak Wam powiedziałam, drugą dziurkę musicie zrobić. Tutaj wchodziliśmy jedną dziurkę od dołu, drugą musicie koniecznie rozpocząć od góry i tak naprzemiennie. Raz od dołu dziurkę, raz od góry. I teraz następna u mnie dziurka jest robiona od góry. I co nam to da? I to nam właśnie da ten specjalny efekt takiego tkania. Zobaczcie, że wtedy te kreseczki są na zasadzie takiego zygzaka, prawda? Nie są one ułożone obok siebie, tylko na zasadzie takiego zygzaka, co daje bardzo fajny efekt tkania. I uzyskujemy go właśnie dzięki rozpoczęciu tkania od góry albo od dołu, od góry, od dołu. Wzór jest tak wymyślony, że powinien Wam się idealnie zgrać. Jeżeli oczywiście nie popełnicie błędów przy rozpoczęciu tego tkania. Ja sobie robiłam to tak, że robiłam pracę kolorami. Najpierw przerabiałam dziurki kolorem szarym po jednej stronie i przeszłam po drugiej stronie. I wtedy później robiłam kremowy i tak po kolei, prawda? Żeby mi to jakoś tak sprawiało trochę pewne zalążki ładu i porządku, bo muszę przyznać, że dużo tutaj bałaganu jest z tymi moteczkami i z tym tkaniem. Jest to dosyć pracochłonne, poza tym musicie pilnować tego naprężenia, żeby niteczki nie były zbyt ciasne i zbyt luźne. Teraz one są troszkę za luźne, ale musi być tak właśnie akurat. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli Wam się nie uda tak jak idealnie za pierwszym razem, tego naprawdę nie będzie mocno widać. Szal pewnie będzie jakoś tak i tak fajnie układany, że tego naprawdę nie będzie widać. I teraz tak, jeżeli przetkacie już wszystkie możliwe dziurki odpowiednimi kolorami, jeżeli zapomnieliście kolorów, to cofnijcie sobie filmik. Przechodzimy do zrobienia frędzli. I teraz, jeżeli robicie zwykłe frędzle, to polecam zwykłe frędzle zrobić albo z każdego koloru, albo dodać jeszcze sobie z drugiej dziurki dwie niteczki. I niech to będzie taki grubszy, zwykły frędzel. Tutaj oczywiście trzeba zrobić supełek i już mamy zwykły frędzel, który później na samym końcu wyrównujemy. Natomiast jeżeli chcecie sobie utrudnić życie, tak jak ja, <laughs> robieniem warkoczyków, to wtedy musicie zrobić tak. Dwie nitki z jednej dziurki, jedna nitka z kolejnej dziurki, no bo muszą być trzy nitki do warkocza. I wtedy wyjdzie Wam warkocz. Oczywiście zaplatamy u góry supełek, ja tego nie będę robić, bo już nie ma takiej potrzeby. Zaplatam zwykły, zwyczajny warkocz, który robimy córeczką z włosów <laughs> albo sobie, jeśli mamy długie. I robimy odpowiednią długość, taką, jaką nam pasuje odpowiednia długość. Także w ten sposób warto pamiętać o tym supełku, żeby warkocz nie zacząć tak jakby w powietrzu, bo wtedy będzie się tutaj poluźniać nasze tkanie, a to jest niefajne. Także pamiętajcie o zrobieniu supełka. Wydaje się, że już chyba wszystko powiedziałam. Widzicie tutaj, że ja dobierałam z każdej dziurki, o nawet tutaj widać, dobierałam tą trzecią nitkę do warkocza i supełek już jest zrobiony. Dzięki temu to tkanie jest jakoś tak w miarę w ryzach. One się nie przesuwa bądź wie jak. Dużo pracy, naprawdę dużo pracy schodzi na robienie tych warkoczów, dlatego jeśli macie czas, to zróbcie, bo efekt jest fajny, naprawdę fajny. Natomiast jeżeli nie macie czasu, to polecam tylko zwykłe, zwyczajne frędzle. Mam nadzieję, że już tutaj wszystko Wam dokładnie powiedziałam. Najważniejszą rzeczą jest odpowiednie rozpoczęcie tkania. Raz od dołu, raz od góry i reszta to jest oczywiście, wydaje mi się, że bułka z masłem. Jesteście bardzo zdolnymi obserwatorami, także myślę, że naprawdę sobie poradzicie. Jeszcze raz tutaj przypominam rozpiskę, jak powinny się te tkania układać. Szary, kremowy, jasny brąz, ciemny brąz. Tutaj liczba dziurek do przerobienia i wszystko macie idealnie wyliczone. Czekam z wielką niecierpliwością na Wasze szale. Koniecznie się nimi pochwalcie, bo już widziałam, że planujecie na Instagramie, widziałam, że planujecie inne kolory wybrać, także koniecznie pochwalcie się Waszymi szalami. Troszkę czasu na pewno Wam zejdzie, więc muszę się uzbroić w cierpliwość, ale koniecznie pochwalcie się na przykład na Instagramie, na Facebooku, czy w jakiś inny sposób, bo jest naprawdę to piękna robótka. Mam nadzieję, że ten filmik jest w miarę zrozumiały, że Wam się przyda. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę przemiłego szydełkowania i przetykania włóczek.
Miłego tkania, pozdrawiam serdecznie i do następnego tutorialu.